Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę 24 grudnia. Dzisiaj będzie Wigilia, ale ponieważ jest niedziela, więc dzień zaczynamy od mszy świętej. Idziemy tutaj do kościoła Jana Pawła II.
To? A nie to? No pomogę ci, popatrz, złożyć trzeba pieniążka. O, i teraz ja zacznę, a ty złożysz, no. Włóż tam.
Co to wzięłaś, Agnieszko?
To rękodzieło na pomoc młodzieży, tam wyjazd do Włoch czy coś.
Na pielgrzymkę.
Cegiełka, tak.
Na pielgrzymkę, nie na wyjazd do Włoch. <laughs> Kurde. Na pielgrzymkę do Rzymu. Dobra, idziemy. A jeszcze może pójdziemy.
Trzeba wspierać rękodzieło, sama robię, wiem ile to kosztuje, ale naprawdę pięknie.
Dobrze. Jeszcze chodźmy na chwilę na plac zabaw. Widzę, że Patryś chce. To idziemy na pobliski plac zabaw. Troszkę niech się Patryś wyskacze. Ma co innego niż przy domu. A tam w tle widać sanktuarium Miłosierdzia Bożego. A tutaj widać Patrysia. <laughs> Jak się spina, tak? Uważaj, bo ślisko. I proszę bardzo, Patryś zjeżdża. Hop. <laughs> I jeszcze raz. Już po placu zabaw tutaj Agnieszka z Patryczkiem jeszcze lepią bałwana. Proszę. A śnieg jest akurat dobry taki. Trzyma się. A Agnieszka się jeszcze tutaj krząta przy kuchni. Jeszcze pierogi, jeszcze krokiety, jeszcze sprawy różne. Tam widzę, tak. O, a marchewkę ja obrałem. Najpierw oskrobałem, ale nie, musiałem obrać jeszcze dodatkowo.
Zdrowych, spokojnych świąt wszystkim oglądającym Piotra kanał. Nadziei, pokoju, radości i wszystkiego najlepszego. Dla całych waszych rodzin.
Bóg się rodzi. Tak, a tutaj nasz stół wigilijny, tak pięknie przygotowany przez Agnieszkę. Tutaj oczywiście kolendy. No Polsat musi być, bo wiadomo, jedynki się teraz nie ogląda już.
Zresztą nie ma co oglądać.
No. Nasza choinka. No i już są prezenty pod choinkę, także jeszcze czekamy na gości. Mamy tutaj w oczekiwaniu na gości, którzy właśnie idą powoli. Proszę bardzo. Pierwszy Łukasz się wyłania z ciemności. Jest Oliwka, jest Angelika.
Dzień dobry.
Witamy, witamy, zapraszamy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zapraszamy.
O proszę, jest babcia Patryczka.
Cześć. Zamykamy, już nie ma nikogo.
I my właśnie zasiedliśmy tutaj do wigilijnej kolacji z naszymi gośćmi. Agnieszka, Łukasz, Angelika z Oliwką, mama Agnieszki i Łukasza, babcia Patryczka i Patryczek.
I oliwki też babcia.
No oczywiście taki oliwki. I zaraz będzie modlitwa i będziemy jedli.
O, jaki
No i
Dla kogo to jest
ciężki!
zaczynamy
prezent?
Dla kogo to jest prezent?
Dla ciebie, tak?
A skąd wiesz?
rozdawanie prezentów.
Trzeba przeczytać. Dla Patryka.
Dobrze, to teraz Patryk, żeby dostać ten prezent, musisz zaśpiewać kolendę. 3, 4.
Wśród Betlejem dzisiaj, Betlejem wesoła nowina.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. A Oliwia co musi zrobić? Oliwia co musi zrobić?
Nie, to Patrysia.
Co musi Oliwia zrobić?
Tu jest
Patryś ma popatrz.
Oliwia musi hop do góry.
Oliwka, tu jest.
Raz, dwa, trzy. Raz, <laughs> jak ślicznie. Raz, dwa, trzy. Pięknie.
Otwieraj, Oliwia, prezent.
Brawo. Proszę. Oliwia otwiera. Trzymaj to.
Czekaj, otworzę.
No tutaj już dzieci już niecierpliwe, nie czekają na resztę.
Zaraz będziemy otwierać, ojejku.
Proszę, Oliwia.
No.
Tylko są, żeby im otworzyć.
Proszę. To dla mnie.
To dla mnie? To dla kogo?
To dla mnie.
Dla Aguni. No to co musimy zrobić?
Ale ładny bałwanek. Pokaż babci.
Co?
To zrobimy, że musi powiedzieć wierszyk wigilijny.
Nie znam takiego.
Ja też nie znam.
<laughs>
<laughs> To nie ma prezentu. Ci będzie.
Babcia musi
Zaśpiewać kolendę bodajże jest jeden.
zaśpiewać piosenkę, kolendę. Cicha noc.
Cicha noc, święta noc.
Albo jakąś wybraną, jaką chcesz. Dzisiaj w Betlejem. O, dzisiaj w Betlejem, mamo.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Kogo to jest?
Tu się kawę robi.
Dla Oliwii. Proszę, Oliwia.
Oliwia, prezent dla ciebie.
Kolejny, wow!
To jest dla Patryka. Proszę, Patryk.
Patryś, dostałeś prezent od Mikołaja.
Wow!
No, ale masz podarunek.
Dla Patryka.
Jeszcze? Oj, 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 Patryś. Ale Patryś, żeby dostać prezenty, to musisz teraz poskakać. Skaczemy 3 razy. No.
Oliwia, super.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze.
Wow, co to?
Ale masz paluszki.
To idź do mamy, mama otworzy, dobra? A słodycze?
Otwierasz prezentów? Zobacz, co dostałeś.
Dla Patryka.
Nie, no i znowu?
To Patryk, za dużo prezentów dostajesz.
Piękny. Patryś! Hej!
No Patryś tutaj operuje już.
Patryś już ma.
<laughs> Niezainteresowany.
On jeszcze jednego nie otworzył. O, szarpie.
Dla mamy.
No, mama.
Proszę.
Ale której? Bo tu
Są dwie mamy.
No nie wiem, no dla mamy, no to...
Trzy mamy.
No, trzymamy.
Mhm.
Są trzy mamy.
Dla której?
No dla Czesi.
No. Proszę.
Dla mnie czy dla mnie?
Dla ciebie, mama. Proszę.
Dla Piotrusia, to Piotruś, co ty będziesz musiał
Ho, ho, ho.
Piotruś musi
zrobić?
Ja nic nie boję, ja tutaj kameruję, nie?
powiedzieć, z czego się robi opłatek na Wigilię.
Na kolana i do pana.
No z mąki i z wody, nie?
Mhm.
Proszę.
O, dziękuję, dziękuję.
Ale ciężkie, o!
O, ho, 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 ho.
Proszę.
Dla Angeliki i Łukasza.
No tylko to ciężkie to
Twoje ręce daję.
Ohohoho. Czy byliśmy grzeczni?
Proszę.
Nie, nie bardzo, nie bardzo.
Byliśmy. Spod choinki też, tak?
Wszystkie.
A to jeszcze pod choinką są prezenty.
No. Tu, Oliwka, masz swoje jeszcze prezenty. Zobacz, tu są jeszcze twoje.
Dla Piotrusia.
O.
O.
Proszę.
Dziękuję, dziękuję.
A nie, to Patryk, to są dla Patryka.
Już mam dwa.
Tam jest twoje, czekaj.
Dla Pawła.
No mamie daj.
Pawłowi.
Oliwia, proszę.
<laughs> Jaki duży pieniądz.
Dla Mikołaja.
Proszę, to jest dla ciebie.
To kochanie dla ciebie daję.
Dziękujemy za Mikołaja, dziękujemy.
Angelika musi poskakać na jednej
Tak.
Dla
nodze.
Jaki no.
Agnieszki.
O, dziękuję bardzo.
Ale piękny, jaki duży pieniążek.
I dla Piotrusia.
O, ho, ho.
Ach, proszę.
Tej Oliwii.
Widzę, nazbierałem coś.
Ach.
Coś się nie zgadza liczbowo chyba.
Wszystko?
Dziękujemy aniołkowi za piękne prezenty.
Miko. Tak, dziękujemy.
Tak jest. Tutaj dzieci już pochłonięte.
Wow, jaki kogut.
<laughs>
Jej!
No.
Kogut już wystąpił w filmie, także...
Koguci. Kukuryku, to jest,
O!
No, już wiadomo, w czyje ręce.
czekaj, gdzie jest twoja paczka? Tu gdzieś była twoja paczka, tamta jest Oliwki.
Wiadomo, przyjemnie. A ty ją weź na ręce.
To dziękujemy bardzo,
Chodź, Oliwia.
Za wizytę, tak.
żegnamy gości.
Pa, pa.
Jutro się widzimy na urodzinach Oliwki.
Oliwia, zrób papa.
Goście już wychodzą, wychodzą.
Papa zrób.
Pa, pa.
Ale jutro się widzimy.
Tak.
Pa, pa.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
I po wieczerzy wigilijnej tradycyjne pasterka. W tym roku idę sama, Piotruś został z Patrysiem, a reszta się pochorowała. Ale jestem umówiona z Asią, idziemy tutaj do Łagiewnik na pasterkę.